Iki dwa stany millet, czyli dwa państwa, jeden naród. Słuchajcie, to potężne tureckie powiedzenie to coś znacznie więcej niż tylko chwytliwe hasło. To tak naprawdę fundament absolutnie niezwykłej relacji, która wykracza daleko poza zwykłą politykę. Przyjrzyjmy się więc, co tak naprawdę kryje się za tą wyjątkową więzią. U samego serca tej relacji leży głębokie przekonanie o braterstwie. I nie, to nie jest jakaś poetycka metafora. Mówimy tu o realnej sile, która kształtuje politykę zagraniczną, kulturę, a nawet codzienne życie między Azerami a Turkami. To jest idea, która po prostu definiuje ich wspólne spojrzenie na świat. No dobrze, ale co sprawia, że ta więź jest aż tak wyjątkowa? To na pewno nie jest tylko kwestia wspólnej granicy. Chodzi o to poczucie bycia jednym narodem, który po prostu żyje w dwóch różnych państwach. Pomyślmy o tym tak. Ktoś z Baku może bez żadnego problemu usiąść i pogadać z kimś ze Stambułu. Ich języki są tak bliskie. A do tego dorzućmy wspólną kulturę, tradycję i naprawdę splątaną historię. To wszystko tworzy fundament, którego praktycznie nie da się zniszczyć.
Okej, ale jak to całe braterstwo wygląda w praktyce? Bo wiecie, jak jest. Prawdziwą siłę każdej relacji, każdej przyjaźni poznaje się w tych najtrudniejszych chwilach. Zobaczmy więc, jak ta więź została przetestowana, gdy naprawdę było ciężko.
Kieruje nimi jedna, prosta, ale niezwykle potężna zasada. Gdy jeden brat potrzebuje pomocy, drugi po prostu staje obok niego. I nie ma tu mowy o jakiejś chłodnej, politycznej kalkulacji. Absolutnie nie. To jest głęboko zakorzenione poczucie obowiązku i lojalności. To jest prawdziwy fundament. A najlepszym tego przykładem jest rok 2020 i wojna o Górski Karabach. To był absolutnie krytyczny moment dla Azerbejdżanu. I co zrobiła Turcja? Bez chwili wahania udzieliła jednoznacznego wsparcia, zarówno politycznego, jak i moralnego. Właśnie wtedy to hasło „dwa państwa, jeden naród” przestało być tylko słowami, stało się realnym, namacalnym działaniem.
Ale wiecie co? Ta historia wcale nie kończy się na Azerbejdżanie i Turcji. Ich relacja jest w pewnym sensie wzorem dla znacznie, znacznie szerszej rodziny narodów. Czas więc poszerzyć naszą perspektywę i zobaczyć, kto jeszcze do niej należy.
Świat ludów tureckich jest ogromny, rozciąga się daleko poza Anatolię i Kaukaz. Mówimy tu o narodach Azji Środkowej, takich jak Kazachstan, Uzbekistan, Kirgistan czy Turkmenistan, a także o Tureckiej Republice Cypru Północnego. I chociaż dzisiaj to wszystko są niezależne państwa, to łączy je wspólne dziedzictwo, podobnie języki i historia. I to jest właśnie podstawa ich dzisiejszej współpracy.
I żeby było jasne, ta cała idea jedności to nie jest tylko jakiś sentyment. To wszystko przekształciło się w bardzo konkretną, formalną strukturę. Zobaczmy, w jaki sposób te więzi kulturowe i historyczne ujęto w ramy prawdziwego, oficjalnego sojuszu.
W samym centrum tej współpracy znajduje się Organizacja Państw Tureckich, w skrócie TDT. Powołano ją do życia w 2009 roku, żeby właśnie te, powiedzmy, nieformalne więzi przekuć w realną siłę polityczną i gospodarczą. Działa to trochę jak taka platforma, gdzie liderzy tych krajów mogą po prostu koordynować swoje działania.
A jakie są główne cele tej organizacji? Cóż, wszystko opiera się na trzech filarach. Po pierwsze, chodzi o wzmacnianie jedności politycznej. Po drugie, o integrację gospodarczą, żeby wspólnie budować dobrobyt. I wreszcie, co jest niezwykle ważne, pielęgnowanie wspólnej kultury, bo to ona jest spoiwem tego sojuszu. To jest po prostu ich strategia na wspólną, silniejszą przyszłość.
No dobrze, ale co tak naprawdę sprawia, że ta więź jest tak niesamowicie trwała? Jaka siła pozwoliła jej przetrwać te wszystkie wieki, całą tę burzliwą historię? Żeby to zrozumieć, musimy sięgnąć naprawdę głęboko, do samych korzeni.
Skąd więc bierze się ta niezwykła siła? To poczucie jedności, które przetrwało upadki imperiów, narodziny zupełnie nowych państw? Odpowiedź, jak to często bywa, jest ukryta gdzieś głęboko w historii.
I to jest chyba najbardziej fascynujące, ta historyczna odporność tej wspólnoty. Pomyślmy o tym, przez całe wieki ludy tureckie często nie miały własnych państw, ale ten duch jedności, on nigdy nie zgasł. Tradycje, język, kultura były przekazywane z pokolenia na pokolenie, niczym największy skarb. I to właśnie ta wewnętrzna siła pozwoliła im przetrwać najcięższe czasy.
Cała ta jedność stoi więc na czterech potężnych filarach. Wspólny język, który pozwala im się rozumieć, wspólna kultura, która daje im poczucie tożsamości, wspólna historia, która tworzy ich zbiorową pamięć i wreszcie wspólne wartości, które działają jak taki moralny kompas prowadzący ich przez wieki.
Ale ta jedność nie polega tylko na rozpamiętywaniu przeszłości. To jest przede wszystkim inwestycja w przyszłość. To głębokie przekonanie, że tylko działając razem, ramię w ramię, można zbudować lepszy, bezpieczniejszy świat dla swoich dzieci. I to jest chyba najpotężniejszy motor napędowy całej tej współpracy.
I tak naprawdę całą tę historię można podsumować jednym prostym zdaniem. Nasza moc jest w jedności. To przesłanie idealnie oddaje ducha świata tureckiego, a przy okazji pokazuje, że w dzisiejszym tak bardzo podzielonym świecie siła braterstwa i prawdziwej wspólnoty wciąż ma gigantyczne znaczenie.